Return of the Wizard.
With the Warlord Khan dead and Grimnir's terrible scheme revealed, the wise and handsome Vlad recommended that the wizards do the only sensible thing. Rather than waiting for the rest of the army, they should set forth at once, that they might discover the truth behind the terrible warlock threat.
<laughs>
Ech, dobra.
A faktycznie lepiej to. <laughs> Lepiej błyskawice.
O, chodź na schody. Nie da się.
A, nie da się. O! Czyżby już? A nie, to jakiś holo. Dobra. Dobra, ja jebłem w ciebie.
<laughs> Jak mnie wyzerowało w ogóle.
Wow, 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 wow! On ma wcisk. Nie lubię czarodziejów. O, Staff of War. No, może nie w ten sposób. Co to za łańcuchy? Co to są w ogóle za badziewia? Co to jest? Chyba nie tak. O, tak, tak, tak. <laughs>
<laughs> Uwielbiam tego spela. Weź poczekaj, bo chcę zobaczyć jeszcze, co my mamy ciekawego. Magics.
Revive, Haste, Thunderbolt, Rain.
Rain.
Conflagration. Zrobiłeś to w końcu?
Tak, zrobiłem. To taka... Leci taka... No poczekaj, ja się muszę zrobić sobie tarczę przeciwko temu. No wal.
Wow.
A tu było...
Ale jest strasznie wymagający.
Tak? Nie, nie tak. Było... Tak?
Nie, już nie ma nic ciekawego, wiesz? O, nice.
Rain.
Oła. Tylko jak mamy się zabezpieczyć przed deszczem? Tarcza i woda?
No?
O, nice. Tylko teraz płonę. Fajnie, teraz piorunami wszystkich.
No weź poczekaj, zobaczymy jeszcze, jakie magiki tutaj są.
Time Warp. A nie, to ty już to robiłeś, nie? Time Warp.
Mhm.
Crash to desktop. Confuse.
Dobra, chodź. Chodź, bo to jest końcowa mapka.
No już nic nie ma. Dobra, dobra, już. No co ty?
Ty, no to nie jest chyba długa gra.
Nie wierzę w to.
No kurde, no przecież
Ty, ale tam jeszcze było milion różnych achievementów.
idziemy do ostatniego bossa. O, ale się przeciążyłem.
Tam było milion różnych achievementów w ogóle. Jeszcze. Na przykład, żeby zabić Vlada.
Skugfisk? Markedonkey mitkan. Visma vaval tunibar. Ebe skugfisk markmedonk era null probal. Varba svarkonst sora grepa no arbar. Gamerebe fra Grimnir skaribidi. Ye framaforsk.
Może wiesz, dodatków to są po prostu.
Może. <clears throat> Zobaczymy. Watch out.
O, demony.
O, nie udało się.
Są czułe na ten. To weź se na ogień daj. Nic po nich nie zostaje. Przy kulach ognia. Dopiero jak coś będzie mocnego, to będzie trzeba się zaopatrzyć. Dobra. Ta i ta, jasne, zrzuć na siebie kulę ognia, tak. Tak, jasne.
Ała.
Nie, nie tak, w odwrotnej kolejności. Ej, on mnie przewraca i nie mogę rzucać czarów. Gnoje. Nie są oni Ej, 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 co się dzieje? Jestem taki zatruty czy coś? A, nie mogę, mam tarczę przeciw leczeniu.
<laughs> Jak to?
No coś tam było, coś zadawało obrażenia w tych minach. Dobra, tak lepiej. Wow. Masz ogień? Wow, my płyniemy na tej wyspie. Nie Thunderbolt. Co ja zrobiłem tak? Sru.
Już poczekaj chwilę. A, bo chciałem sobie... O, jest.
Dobra, Thunderbolt. Oj, obciążyłem się. Eż ty gnoju, przewracasz mnie. Kurde, znowu, nie mogę. Nie ogień. Już nie mogłem tego pioruna rzucić.
Weź poczekaj, teraz jeszcze chcę coś sprawdzić.
Jep.
O shit. No i tak spłonąłem.
To było szybkie.
<laughs> No. No.
O tak.
Wiesz, postacie w żaden sposób tam się nie wzmocniły.
No to prawda.
To nie jest RPG.
O, nie.
Co ty mu robiłeś tym?
Odpychałem go.
To co mu zadawało taki damage? Ja? The hell? O, idą od tyłu.
Ła.
Polecam użyć jakiejś tarczy.
No i po sprawie.
O, czekaj, ja płonę. To, spacja. Czy my tu musimy jakiś timing zrobić?
<laughs> Chyba jo.
Nie, myślę, że nie bardzo. Co tam się stało?
Jep.
Coś szeleściło, szeleściło.
F, Q, F, F, Q, F, F, Q. O, jest conflagration.
A nie, musimy tu przeskoczyć timingiem. No dobra, to się udało.
Masz tarczę na ogień?
Okej. Nie, mam na Thunderbolta.
<laughs> To zrób na ogień.
Dobra, ustawiam. Ustawiam się za tobą.
O, lol.
W tarczę je walnęło.
O! O, o. <laughs>
A! Co się stało?
A, miny.
Aha, miny, o Boże. Czemu ustawiłeś tam miny?
<laughs> Przez przypadek. Miał być bez shifta.
<laughs> Mieliśmy przelot życia. O Jezu, od początku. Dobra, ogniem ich. <clears throat>
Nie, tu jest czarodziej. Wybacz.
Thank you, dear sir. Dobra.
<laughs>
<gasps> To byś oberwał.
Ła.
No nie, tak, no tak.
Nie zdążyłem go zaatakować w ogóle. Tak, we mnie, o. No teraz weź go dobić czymś szybkim. No nie, na linii strzału, kurde. Respawn na linii strzału. Giń, skurczysynu.
Umarłem. On też.
Dobra, teraz ja będę miał dwa razy więcej życia.
Ale tutaj to niewiele daje chyba.
No nie później jak spadniemy. Jak ktoś postawi miny i spadniemy. No kiedy on się pojawi?
O!
<laughs> That was fast. Dobra, teraz na ogień będą te maluchy. O Jesus.
Skugfisk?
Nie, ten Vlad.
Markedonkey.
No, pojawcie się, gnoje.
Fire at will.
O, sorry.
Ła.
Wynagrodzę ci to. Tutaj trzeba było chyba błyskawicy zaraz, nie? A nie, jeszcze ten, jeszcze ogień. Boże, co ty mi zrobiłeś?
To był Conflagration właśnie.
O, nice. Ten to przeleciał. O, tutaj błyskawica była. Tak, jasne! W ciebie! Akurat, z wszystkiego, co było dookoła w ciebie. Kuźwa, odwrotnie, to. A! W siebie, jasne. O, jest tą ale ta błyskawica działa zupełnie jak ten. No. Weź tarczę załóż, tarczę załóż.
Ja bym się na początek <laughs> nie chciał dać zepchnąć.
Co chciałem? Działa jak ten, Crash to Desktop. Kurde, też nie wiesz, kogo jebnie.
No. Tylko przed tym się jesteś w stanie obronić.
No przed błyskawicą jesteś, <laughs> Crash to Desktop nie jesteś. A te gnoje spychają, kurde. Wow, prawie nie trafiłem. Idziemy szybko. Tutaj były pioruny? Tak, to były pioruny.
Ja nie mam tarczy. Lol.
A! Dobra, spadł.
O, jak poleciał na dół. Od ognia, zrób od ognia. O.
Dobra. Ła!
Fart.
Fart!
<laughs>
<laughs> Tak, to był fart. Ała, ała! Ała, płonę!
Checkpoint. Oje.
Oh yeah. O!
Deflect. Staff of deflection. What the fuck? What the fuck?
Wal, wal strumień! Ten, promień, promień!
<laughs>
Albo... <laughs>
Jednym hitem go zdjęło.
Albo to!
Jak go po prostu zniszczyło. Ej, staff tu jest jakiś. Jego wypadł. Weź poczekaj.
Wypadł z niego?
No. Demon Arm.
Demon Arm. Boże, co to jest?
Beam spells have unlimited duration. <gasps>
<gasps> Co robi Staff of Deflection?
Yeah!
Missile Weapons.
No nie, ale nie wchodź w to.
Czemu ja przez to przeszedłem?
Oh.
<laughs> Chyba nie tędy droga, wiesz, taka...
Nie, myślę, że dobrze idziemy. O.
Dobra, dobrze idziemy. Dobra, lepiej tutaj zostać.
O.
Ojej! Przydadzą się... Kurde, za dużo klikam razy. Czemu ty ich uleczyłeś? Dobra, na ogień.
Nie.
Na ogień. Kurde, czemu nad nimi to lata? Dalej ogień.
Checkpoint.
O, checkpoint.
Ej, chodź tu. Jeleń.
Jeszcze szybko było. Jeleń martwy, no proszę.
Ej, tam coś dużego stoi.
No.
Możesz mu błyskawicą walnąć? O, dobra, ja spróbuję.
<laughs>
Nie mam, conflagration mi się ustawiło. Sorry. No znowu za dużo.
Nie, chyba nie mogę mu walnąć.
Nie, nie mogę. 4 na 12. A może teraz można? Tak, teraz można na pewno.
Jaki fart, nie?
A, znowu jakieś małe gówna. Weź tarczę. Bo ja w ciebie będę walił. Tylko on musi się najpierw pojawić. O, jest. Ogarniamy tą grę. Niech mnie licho.
No. Już tak powoli ogarniamy, to prawda.
Na początku to było, co ja tutaj robię w ogóle. <laughs> Niech on się tylko pojawi.
Uwaga.
A, oboje mieliśmy błyskawicę. Dobra, maluchy, ogień. Albo zeskakujemy szybko.
Huh.
Czy jakby jeszcze dobiłem? Nice. O, idziemy w tamtą stronę, tam są ludziki. A jak on stoi za blisko, to mniejszy damage obrywa. Ej, tu się jeden pojawia.
Nie widzę.
Uhu! Ła, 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 nie miałem tarczy na ogień. Killing your friends, you're doing it wrong. <laughs>
O!
Piorun! Dobra, oboje nie trafiliśmy. Akurat zdjąłem tarczę. Lecz się, lecz się, lecz się!
O nie! O nie! <laughs> Zamuliłem.